Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze ta sama wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję każdemu za każde kliknięcie. Pomaga to po prostu wszystko pchać tutaj do przodu, dzięki serdeczne. Słuchajcie, dzisiaj tasiemki i to takie naprawdę grube tasiemki, ale do tego sobie zaraz przejdziemy. Jeżeli chcesz przewijać, to od razu do kuponu śmiało sobie przewijaj. Jakby nie ma z tym najmniejszego problemu, ja swój standardowy wstęp tutaj klepnę, czyli z, promocja na zwrot kasy za przegrany kupon, konkurs z freebetem dla was, zaproszenie do naszej grupy, klasyka. Także lecimy, słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a konto założę z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyję kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak na tym banerku to można stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, maksymalnie za dwieście dwadzieścia osiem złotych, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nieistotne. Jeżeli wasz kupon nie wejdzie, macie zwrot kasy minus podatek we freebecie do jednokrotnego obrotu po kursie dwa czternaście na całym kuponie. Jeżeli kupon wejdzie, to od razu wszystko jest wasze i to nie musi być taki kupon jak tutaj. Możecie zagrać cokolwiek tylko chcecie, obojętnie jakie dyscypliny, sporty, czyli to to samo w sumie, obojętnie jakie kursy, obojętnie ile zdarzeń, no kompletnie nieistotne. To, co wam się spodoba, to sobie możecie zagrać. Nikt tutaj z góry wam nie narzuci kuponu do zagrania i nie musicie grać za dwieście dwadzieścia osiem złotych. To musi, to może być pięć złotych, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dowolna stawka. Jeżeli kupon nie wejdzie, wraca do was kasa minus podatek we freebecie. Proste, proste. Taki bezpieczny kupon na dzień dobry. Osoby, które chciałyby skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link rejestracyjny, z którego założycie sobie konto w przeciągu, ja nie wiem, minuty i można tworzyć coś tam na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy ludzi, zapraszam na Instagrama, gdzie dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma, linki są w opisie pod tym filmem oczywiście, możecie sobie śmiało dołączać i lecimy z konkursem na dzisiaj, dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu dopowiecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Borussią Mönchengladbach a Borussią Dortmund. Dopisujcie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej trzydzieści, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego e, materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Także słuchajcie, sprawa wygląda tak, że dzisiaj polecimy sobie, tak jak mówiłem, z tasiemkami, tak jak to często w sumie przy piątkach bywa, polecimy sobie e, z tasiemkami i zaczniemy od, e, od razu bez owijania w bawełnę. Zacznijmy od kuponu e, Karola. Tutaj ewidentnie no, stawka jest przepotężna, ewentualna wygrana no jeszcze lepsza i widać od razu, że na ten weekend Karol ładuje sobie po prostu e, faworytów. Na pewno faworytem w meczu z Udinese jest Napoli. E, Zdaniem Karola faworytem jest Leverkusen, które się przełamało i teraz ma dwa zwycięstwa z rzędu i może zaczną w końcu grać w piłkę jak należy. E, Lens czyste zwycięstwo, albo Lens, jak kto woli. Jest Newcastle lub remis. No i właśnie, jest kilka takich meczów, które mnie zastanawiają. Jak sobie zerkniemy na sytuację Premier League i to, jak o, zespoły ostatnio grają, no Newcastle gra naprawdę wow. Cztery zwycięstwa z rzędu i to nie z byle kim, i, i bo wygrywali z Tottenhamem, wygrywali e, z Southampton, wygrywali, słuchajcie, z Evertonem. No a Chelsea z drugiej strony ta, ta dyspozycja jest dosyć słaba, chyba można powiedzieć. Dwa remisy, dwie porażki w ostatnich czterech meczach. E, e, przegrali z Manchesterem City w E F L Cup dwa do zera bodajże.
No więc tutaj Newcastle grająca u siebie, zdaniem oczywiście Karola, nie przegra. Dlatego podpóra na Newcastle. Dalej mamy zwycięstwo wyjazdowe Arsenalu z Wolverhampton i również podpórę na Inter, który gra z Atalantą. To może iść ten mecz w obie strony. Dla mnie typowe pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no w którą stronę tutaj Karol musiał się skierować, skoro wziął sobie ten mecz na rozkład i skierował się w stronę Interu. Atalanta po dwóch porażkach w lidze z Napoli, oczywiście mecz ciężki, bo Napoli gra wybitnie, ale ta porażka z Lecce tak trochę chyba, no chyba nie do końca była wliczona w trudy sezonu, natomiast Inter po tej porażce z Juventusem wrócił szybko na zwycięską ścieżkę i to w takim naprawdę dobrym stylu, bo wygrali na własnym boisku sześć do jednego z Bolonią. Więc słuchajcie, kupon na faworytów, można powiedzieć, że to jest kupon na faworytów, będziemy mocno to śledzili w trakcie tego weekendu od Karola. Dalej mamy, słuchajcie, coś bardzo ciekawego. Kupon na overki dwóch i pół goli. sześć typów, wszystko na over dwóch i pół goli, cztery, czterysta pięćdziesiąt złotych na stawce, pięć siedemset do wzięcia. Ja sobie generalnie, z ciekawości, nie, wynotowałem, jak to statystyka wygląda. Wziąłem wszystkie te drużyny e, pod uwagę i wynotowałem i teraz wam powiem, ile średnio pada goli w meczach tych ekip w tym sezonie. Jeżeli chodzi o Tallinę, Kalev i Kalju, to jest oczywiście Estonia. E, Pierwsi trzy przecinek siedem gola na spotkanie, drudzy dwa przecinek cztery. E, Austria Lustenau trzy przecinek dwa gola na spotkanie, Altach trzy przecinek cztery. Grasshoppers trzy przecinek osiem gola na spotkanie w tym sezonie, jeżeli chodzi o Bazyleę dwa przecinek cztery. Dalej mamy też potężną parę, bo Charleroi trzy przecinek jeden, Mechelen trzy przecinek trzy, jeżeli chodzi o Zurych to dwa przecinek trzy i Servette dwa przecinek jeden, najgorszy mecz pod overa z tej, z tych sześciu zdarzeń moim zdaniem. No i jest jeszcze Austria Klagenfurt aż trzy przecinek sześć gola w ich meczach średnio na, w tym sezonie i Salzburg dwa przecinek siedem, z czego tutaj e, przeważnie ofensywa robi te overki, więc sześć takich zdarzeń na weekend sobie wybrał Dawid i jego zdaniem to są mecze, w których będą overki. Jakiegoś fajnego dubla by z tego skleił, na przykład słuchajcie trzy przecinek jeden i trzy przecinek trzy, czyli Charleroi z Mechelen i do tego na przykład trzy przecinek dwa i trzy przecinek cztery Austria Lustenau z Altach, nie? No wygląda to ciekawie i również będzie mocno śledz-, śledzone. Tomek natomiast gra undery, ale undery rożnych. I jest tutaj jeden rodzynek, czyli minimum jeden gol Udinese. To mi się akurat nie podoba, szczerze mówiąc, bo Udinese zaczęło zajebiście roz-, rozgrywki. Sezon, naprawdę początek sezonu Udinese mocny, wybitny i chyba troszkę ponad stan, bo teraz coś się zepsuło i Udinese, które było niedawno w ścisłej czołówce, aktualnie już na ósmym miejscu, cztery remisy w ostatnich pięciu meczach, do tego jedna porażka z, z Torino na własnym boisku, a Napoli gra w defensywie dobrze, no czternaście meczów, dziesięć straconych bramek, chyba trzecia najlepsza defensywa w lidze aktualnie po, po Juventusie i po Lazio, tak mi się wydaje i, i z tego co widzę to tak właśnie to, to wygląda. No nie wiem, czy Udinese będące w takiej gorszej dyspozycji będzie po prostu w stanie strzelić gola Napoli, które gra na własnym boisku i gra naprawdę dobrze w tym sezonie, po prostu, nie? To jest po prostu dobra gra Napoli w tym sezonie. Do tego jednego gola Udinese mamy sześć zakładów, zakładów na to, że będzie under rożnych w poszczególnych meczach. No tutaj statystycznie już nie wypisywałem, ale Tomek to jest chyba fan underów rzutów rożnych, skoro taka taśma jest tutaj klejona. W ogóle tysiąc złotych jest na tej taśmie, ty teraz dopiero zauważyłem. tysiąc złotych na jedenaście tysięcy dwieście do wzięcia. dziesięć koła profitu może być z tego. Ja pitole, nigdy w życiu nie dałbym tysiaka na under rożnych. Zresztą ten, kto y, ogląda od dłuższego czasu kanał Obstawiamy, to wie, że ja to tylko overy. Nigdy w życiu, choćby mi dopłacali tysiąc złotych na undera rożnych, bym nie postawił, ale z ciekawości będę to śledził. I słuchajcie, czwarta taka mocna tasiemka na weekend to jest jeszcze ym, taki w sumie miks zdarzeń, bo tutaj wybraliśmy overki, faworytów, gdzieś tam rożne z tym golem Udine i jeszcze taka całkowita mieszanka tutaj od Kuby. No takie mocne tasiemki, akurat dzisiaj, w tym tygodniu, bo często wybieramy takie za dwie dychy, pięć dych, stówkę, wiadomo. W tym tygodniu wybraliśmy takie z mocniejszymi stawkami i, i tutaj ta ostatnia to jest właśnie miks zdarzeń od Kuby, także tutaj dla tych osób na pewno weekend będzie ciekawy. Mam nadzieję, że w poniedziałek dodam jakiegoś posta na fanpage'u, że o, któryś z chłopaków taśmę trafił. No wielką taką nadzieję mam, że będzie można kogoś pochwalić. Będę trzymał kciuki, ale pamiętajcie, wszystko może się zesrać, wszystko może być przegrane, wszystko może być udupione. Miejcie to na uwadze, bo tutaj jakby żadnych gwarancji, pewników nigdy nie ma, nie było, nie będzie. Myślę, że jesteście tego dosyć mocno świadomi i też taką mam nadzieję. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału Obstawiamy, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie. Oczywiście słyszymy się jutro, już przy weekendzie, też będzie mocne granie. Także do usłyszenia, dobrego dzionka, pozdro, nara!